No cześć, witajcie moi drodzy, zapraszam na weekendowe odcinki. Sobota i niedziela na równo po 85 zł, ale to ostatnio taki wkład to standard. Także tu się nic nie zmieniło, podrapiemy sobie dzisiaj maluszki, czyli lotka, numerek 73, miętowa kasa 76 i super 13 z 29. Oprócz tego przygotowałem dwie zdrapki za 5 zł, dużo szczęścia i laki koniczyna. No mam nadzieję, że dużo szczęścia dzisiaj też, tak jak ostatnio na kanale zagości. Mam zadyszkę, 3 zdrapki, jest to neonowy bonus, kopalnia rubinów i Paradiso. Numerki widać i dwie zdrapki za 20 zł. Mega krzyżówka. Jest dobra informacja. Pierwszy numerek będzie wygrany. Wprawdzie tu mam tylko jeden wyraz, ale na pozostałej krzyżówce się tutaj trafiło, czyli numerze trzecim mam już 3 wyrazy: imbryk, kra i ryki. Na dwójce jest jeden wyraz, na czwórce nie ma nic, na piątce są dwa wyrazy. Także zobaczymy, co jeszcze się coś dołoży. No i szybki milion też z numerem pierwszym. Takie mi się wylosowały, więc przy okazji taki mały test jedynek. No, tyle wstępu, zaczynamy. Także lecimy z lotkiem, szukamy słonia i mamy słonia. Dobrze się zaczyna. Mam nadzieję, że coś więcej niż przysłowiowa zetka. <laughs> A jest co? No, złotówka. Dobra, ale jest trafienie. Także jak najbardziej. Zobaczymy, jak odpowie miętowa kasa. 17,45. I szukamy takich liczb. Ciężko będzie trafić wprawdzie. No. I jest 45. Proszę bardzo. 2 złote. Szaleństwo w biały dzień. Druga zdrapka wygrana z tych maluszków. Zobaczymy. No, super 13, poprzeczka wysoko. Wystarczy 2 złote. <laughs> No, ale tutaj nie ma szans najmniejszych. Dobra, także tyle w temacie. Maluszki przetestowane. Nawet wyszło pozytywnie. I dużo szczęścia przed nami. Zobaczmy, czy coś się tutaj powtórzy z tych wygrywających liczb. 30, 36, 8, 35, 1, 23, 11. Niestety nic się nie powtórzyło, zdrapka jest przegrana. No to bierzemy coś za dyszkę, neonowy bonus. Borówki dzwon, biedronka, kapelusz, śliwka, nuta. Dalej chmura, ananas, kostka. No, na razie worków ani siódemek nie widać.
No i ostatecznie też nic się nie trafiło. Dobra, także co? Bierzemy sobie tą krzyżówę. Ciekawy jestem niesamowicie, czy coś się jeszcze uda utworzyć. No. Tu mamy literkę J. Także to nic nie daje póki co. Dalej I. Też raczej nic tu nie pomoże. Inga, tak, bo brakuje. I ostatnia to T. Klekot i to wszystko. No, także z pierwszą krzyżówką zostajemy z jednym wyrazem. Zobaczmy, co będzie dalej. Krzyżówka numer 2 i 3. Litera V. No, tego tutaj było naprawdę potrzeba. Także raczej nic to nie da. Litera E. No to już może prędzej. Ekspansja, zaplecze, Feniks. I to, nie, tu jest jeszcze jedna. O, teraz jest wszystko. No i tak krzyżówka wygrana trzecia. Dokładamy literkę E. T za hel. No ale i tak to nic na razie nie daje. A ostatnia to C. I zobaczmy. Bogactwo. No bogactwo tak. Oczywiście. I tu litera C. Becik, moi drodzy, jest kolejny wyraz. Także mamy 4 słowa. 50 zł. Ja cię kręcę. Myślałem, że 40. Aha, no bo to jest jak tu. Dobra, już wszystko wiem. 5 dych mamy. Kurczę, passa trwa. Normalnie szok. Super, 4 wyrazy, 50 zł. No to jedynka się sprawdziła. Zobaczymy, czy w tej drugiej, droższej zdrapce też pokażę klasę. O, a tu literka A. Mamy topaz, czyli co? Pierwszy wyraz. Tutaj, tutaj. Prawda, ostatni jakiś ciąg takich wygranych, nie? Super. Tu litera A. Nic to na razie nie daje. Bach. Dobra, wszystko. Zobaczmy, jaka będzie druga litera C. Czy coś dołożymy? Tu mamy cis i to tyle, a na dole tu mamy bacha, tu mamy chlew i wszystko. A ostatnią, a właściwie pierwszą jest I. No i co? Czy i coś da? Dodatkowo Nil, film, Pilawa, cis jest drugi wyraz. No i wszystko, dokładnie. A tu na dole Indie, Lee Smith, no brakuje, bo jeszcze byłaby możliwość, że na przykład dwie dyszki byłoby 70, nie?
Ale nie ma. Dobra, także 4 wyrazy się utworzyły. 50 zł zaliczone. Kontrolne jakie mamy? Nawet nie pamiętam, jakie są na 50E. No i tak chyba musi być. Dobra, także pozytywnie. Nawet jak na tym poprzestaniemy, to i tak odcinek będzie zacny. Dobrze, także laki koniczyna. Szukamy biedronki. Palma nuta, wiśnie, kier, cytryna, klucz, winogrono. Ale żeby nawet tulipanowego baranka nie było. Nie podoba mi się to. Dobrze, kopalnia rubinów, pierścionek klucz, portfel, plik, korale, koniczyna. No, to będzie ciężko, rubin. Parę razy się coś tam udawało, ale przeważnie zdrapka bardziej pechowa niż nie. I dzisiaj się to potwierdza. No, także dwie ostatnie zostały. Paradiso i szybki milion. O, tu będą symbole. Shorty i termometr. No to szukamy. Shorty i termometr. Termometr mamy. Shorty gdzieś nie widzę shortów w ogóle. Gdzieś mi się pogubiły. A, tu są. Dobrze. Wszystko, wszystko. Łódź oraz słońce. Łódź mamy. Tutaj nic, tutaj nic i słoneczka. Tu nam rozświetlają. Dobrze. Aparat i kapelusz. Tu nic, tu nic. Jest aparat, jest kapelusz w jednej linii, tak jak lubię. I tu jeszcze mamy kapelusz. A, jeszcze jest aparat. O, teraz jest dobrze. Serce i rozgwiazda. Także to mamy tu, tu. Tu kolejne serce. O, w każdym się coś trafiło. I rozgwiazda. Wszystko. Motyl i liść. Tu mamy. Tutaj nic. I tu na dole mamy liść. Dobrze. Kotwica i piłka. Piłka, piłka. Tu nic nie widzę, tutaj nic nie widzę i kotwica tu na dole. Tak, jest dobrze. Płetwy oraz żółw.
Żółw. Tutaj jest. Tu nie ma nic. I co tam było jeszcze? Aha, płetwy żółw. To tutaj mamy płetwy. A tutaj nawet dwa żółwie. Kurczę, patrzcie, prawie 20 tysięcy. Któż by przypuszczał? Jasne. Już wygrosz. <laughs> Okulary i deska. Okulary, okulary, deska tutaj. Jeszcze coś będzie? Nie. Kostium, torba. Kostium tutaj, tu kostium tutaj też jest i torba. Tutaj nie ma nic i tu... A, tu był jeszcze liść, widzicie. No, tyle. Dwa ostatnie symbole. Czy będzie teraz zdrapka wygrana? Parasol i delfin. Delfin tu, parasol tu. No, niestety chyba nie. Płetwy były. I tu mamy jeszcze delfina. No, brakuje symboli, żeby coś tutaj trafić. Dobra, kontrolne J, JZ. No, czyli potwierdziło się, że nic nie ma. Także to na bok i kończymy, moi drodzy, też z numerkiem pierwszym, jak już pokazywałem, zdrapka szybki milion. Szukamy dwunastki. Nie ma. Tutaj 41. Nie ma. 46. Nie ma. 56. Nie ma. I ostatnia gra piąta, 51. No i niestety się nie trafiło. Tutaj jakaś jedna kontrolna się odsłoniła, a tutaj kolejna. No, także wszystko. No, także w zasadzie dzisiaj tylko ten pewniak był dobrze trafiony, bo krzyżówka, która już tak mi się wcześniej ułożyła, przyniosła 50 zł. Tak dla przypomnienia 4 wyrazy w tej krzyżówce numer 3. No i dwa maluszki przyniosły zwroty, czyli w sumie na 85 jest 53. Ja tam jestem zadowolony, no bo ostatnio i tak naprawdę większość się zwraca, nawet fajne plusy wpadają, więc jest jak najbardziej pozytywnie. No i dziękuję za obecność. Do zobaczenia na jutrzejszym odcinku. Cześć!